Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Janusz Kotoński, a razem ze mną dzisiaj jest pan Adam Niewiński, który jest współzałożycielem firmy O T B Ventures oraz szefem komisji w konkursie Przedsiębiorca Roku. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
No właśnie, ja bym chciał się właśnie skupić na tym konkursie Przedsiębiorcy Roku. Gdyby pan mógł tak naszym widzom przybliżyć mniej więcej, na czym ten konkurs polega, to bardzo bym właśnie był wdzięczny za to.
Konkurs jest dość unikalny w swojej konstrukcji, gdyż poszukujemy wybitnych przedsiębiorców prowadzących wybitne spółki, a wywodzące się z Uniwersytetu Warszawskiego. Czyli chcemy tutaj wyszukać tych absolwentów, tych, dla których U W to, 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 to alma mater, a którzy odnoszą bardzo duże sukcesy, choć być może nie zawsze są aż tak bardzo jeszcze znani. Czyli w pewnych obszarach, w pewnych kręgach um, są to już spółki absolutnie cenione, znane i, i podziwiane, ale może jeszcze nie, nie, nie każdy w skali kraju, nie każdy w skali Polski zna aż tak dobrze te podmioty. Także z jednej strony jest to oczywiście chęć znalezienia e, tych absolwentów, którymi może się Uniwersytet Warszawski poszczycić i pochwalić, a z drugiej strony tak samo trochę pomóc im jeszcze bardziej znaleźć się w tym dobrym tego słowa znaczeniu w świetle Jupiterów.
Mhm. No właśnie jeszcze właśnie chciałem zapytać o to, jak wygląda konkurs w tym roku, w roku, w którym, który jest na dobrą sprawę w ogóle w tej rzeczywistości, która jest dla przedsiębiorców no, nie lada wyzwaniem. Wiele przedsiębiorstw sobie na przykład po prostu nie radzi. Jak właśnie mm, wygląda konkurs w tej rzeczywistości?
<clears throat> Oczywiście przedsiębiorcy co roku na swoim drogu, na, drodze napotykają różne trudności. To jest dola i niedola przedsiębiorców. E, oczywiście zeszły rok był wyjątkowo specyficzny. Dla niektórych był bardzo trudny, dla niektórych był dość korzystny, gdyż każda, ka-, każde wyzwanie jest szansą, w której jedni przedsiębiorcy odnajdują się lepiej, drudzy gorzej. Oczywiście czasem branże całe mają się gorzej. Oczywiście branża e, e, turystyczna była na pewno tą bardziej dotkniętą i właściwie niezależnie od tutaj zdolności i kompetencji menedżerskich czy, czy przedsiębiorczych było ciężko, ale były też oczywiście branże jak chociażby, nie wiem, dostawy jedzenia, em, farmaceutyków i parę innych, które z kolei bardzo się rozwinęły w tym obszarze. E, tak czy inaczej, no, przedsiębiorca musi niestety dawać sobie radę w każdych warunkach. Czasem patrzymy na tych przedsiębiorców, którzy odnieśli sukcesy i patrzymy na nich, myślimy sobie, o, udało im się. To rzadko kiedy się udaje. To jest zazwyczaj efekt bardzo ciężkiej, systematycznej pracy i walki z tymi wyzwaniami na co dzień.
Nie ma czegoś takiego jak sukces w biznesie bez wyzwań, bez ciężkiej walki. Ona czasem jest niezauważalna, ona czasem nie jest tak bardzo wyeksponowana jak sam sukces, ale ona zawsze jest. Także to, że zeszły rok był specyficzny, na pewno, na pewno pomogło w jakiś sposób jeszcze bardziej zobaczyć, kto potrafi elastycznie się dostosowywać, kto potrafi podejmować te trudne wyzwania i prowadzić tą spółkę przez takie bardziej rozchwiane wody, żeby nie powiedzieć miejscami w niektórych branżach wręcz w obszarze sztormowym. Ale, ale to, to w dłuższym okresie zakładamy, że tylko i wyłącznie wzmocni te firmy, wzmocni tych przedsiębiorców i licząc, że już druga połowa tego roku powinna być nieco spokojniejsza, da im też szansę na jeszcze większy rozkwit.
Okej, super. Jeszcze właśnie na zakończenie już chciałbym zadać właśnie tylko pytanie, jakby gdyby pan miał jakoś zachęcić przedsiębiorców, mniej więcej, między innymi opisując nagrody, jakie, jakie zostaną przyznane za, za, za konkurs, to również byłbym bardzo wdzięczny, gdyby mógł pan tak przybliżyć również te, te, ten aspekt tego konkursu.
Według mnie najcenniejszą rzeczą, jaka może być dla przedsiębiorcy, to przede wszystkim satysfakcja. Satysfakcja, która umożliwia bycie na wyróżnionym bycie wśród bardzo wybitnych wcześniejszych przedsiębiorców, znaczy przedsiębiorców z, z wcześniejszych edycji, a, i, i możliwość powrotu wirtualnie bądź fizycznie na łono swojej uczelni, będąc przez nią docenionych. No, ka-, dla, dla każdego, wydaje mi się, okres studiów to jest okres e, e, tworzenia swojej, swojej przyszłości, budowania podwalin pod, pod sukcesy zawodowe. W związku z tym bycie docenionym, bycie e, wyróżnionym i postawienie i, i, i możliwość bycia w gronie e, tych wybitnych przedsiębiorców wyłonionych i wyróżnionych przez Uniwersytet Warszawski, myślę, że jest to bezcenna satysfakcja, która nawet nie wymaga kwantyfikowania. Każdy przedsiębiorca finansowo zazwyczaj, każdy przedsiębiorca z sukcesem finansowo sobie daje rady, w związku z tym gdzieś tam apanaże finansowe są miłym dodatkiem, ale satysfakcja, satysfakcja bycia, dołączenia do grupy najbardziej wybitnych przedsiębiorców Uniwersytetu Warszawskiego, to myślę, że jest największa satysfakcja i radość.
Dziękuję Państwu za oglądanie. Zachęcam jak najbardziej do zostawienia jakiegoś śladu po sobie i do obserwowania naszych kolejnych poczyta-, poczynań, miejmy nadzieję, z równie ciekawymi gośćmi. Dziękuję.
Także dziękuję i zachęcam.